Siemaneczko, Mako z tej strony. Zobaczymy, co nam dzisiejszy dzień przyniesie. Piątek, godzina 14. Lecimy, lecimy, lecimy. Wy też wyruszajcie i działamy. 5. Siemanko, kochani, piątek, piątek, piątek. Nie wiem, czy dzisiaj, chyba dzisiaj nie pójdę, wiecie, ponieważ piątek ludzie imprezują i tak nie wyrzucają, ale za to, ale parę kontenerów zrobimy, prawda, na takie miejscówie i sobie idziemy, wam powiem, a możliwe, że zabiorę was w tamte pola, tam są daleko lasy już, prawda? I tam troszeczkę w tych lasach pozbieramy do reklamówki śmieci, zobaczymy, ile się uda zebrać śmieci do reklamówki, ale na razie tu zobaczymy pierwsze miejscówki. Ta, piątek nie wybierali, ale to wszystko posprawdzamy, prawda? Trochę tego jest. Można tu zajrzeć. Tu jakieś gry czy co. No, także piątek, ale idziemy dalej. Puzzle, co to za worek? Puzzle, puzzle i jeszcze raz puzzle. Na żywca go. Fajna torba. Papier zabierali tylko. Idziemy dalej. Przebiegniemy znowu. Lubicie ze mną biegnąć, nie? Do tamtej miejscowej lubicie ze mną biegnąć. I my już tutaj. A tu nic nie ma. A my się tylko nabiegali. Można jeszcze nożem machnąć szybko. I syf. O. O. O, jakieś wieszaki wyskoczyły. Co to jest? Idziemy, zobaczymy. Co to jest? Co za kurwa takie ciężkie.
Jakieś gówno, nie ma nic. Tak, także idziemy, kochani moi, sprawdzić sobie coś w tamtym teraz. W tamtym byłem. No, siema kochani, kurde, to nie było na żywca, ale miało być już na żywca, bo widziałem, że tam się kryły po prostu takie rzeczy, prawda? No, ale już nie na żywca, ale wiem, co tam jest, prawda? Zobaczcie. Patrzcie, ile ramek. Dwie dobre ramki na zdjęcie. Ramy. Zabieramy te ramy. A tam nic nie ma? Nie, dobra, lecimy. O, siemanko, co tam masz ciekawego?
Puchy butelki.
Puchy butelki dzisiaj, jakiś skarbów. A skąd lecisz z tamtej części?
Tam?
No.
Pusto.
Pusto całkowicie.
I wywozili.
Patrz, widzisz, jak się kurde minęliśmy? Bym kurde nie przyszedł tutaj minutę temu, to już bym ramek by nie było nowych, nie? Leżały sobie tutaj przy wejściu, nie? Widzisz? Jak to kurde trzeba być czujnym. Ja wczoraj to człowieku chodziłem, kurde, wczoraj to chodziłem. Ja tak się zdejmę, żeby nie było mordy, no nie? Ja mam kanał, no nie? Ale nie potrzebuję mord, no nie? Ale opinie się zawsze przydadzą. Wczoraj znalazłem, spotkałem dziewczynę, to całą, kurde, dwie torby tak wyszła, bombonierę gdzieś narąbała, no nie? No. Ale wczoraj wychodziłem, te kufle takie fajne, prawda? Wiesz, no nie? Ale byłem na jednym kuble, to w nocy wieczorem się śmiałem, bo ciemno się podbudowałem te kufle, znalazłem, jeszcze raz poszedłem. 4 razy na kuble byłem, to trzeba chodzić po 4 razy, no nie?
A tam warto iść czy nie?
Tam właśnie wracam, wszystko robiłem, nie ma.
Nie ma nic.
Chyba że puszki, bo puszek nie zbieram.
Co?
Ja puszek nie zbieram.
Aha, no to puszki.
No, ja tylko jakieś rameczki czy te sprawy. No.
A, taki jakiś ten.
No. Dobra, bywaj, trzymaj się, będziemy się widzieli na linii, no nie?
Dobra, na razie.
Hejo, hejo, na razie. Gołąby. A my latamy sobie. Prawda, sprawdzimy teraz tu, co się dzieje. Siemka, ja już dzisiaj jestem na tym, co wczoraj tutaj byłem. O te kufle, prawda? Zobaczymy. Te ramki mnie trochę blokują. No, zobaczcie. Papier zabierali. I co? Nie ma, ale tutaj znalazłem wiele razy jakieś żyrandole, lampy właśnie leżą. One zawsze leżą w tym rogu, prawda? Zawsze tu leżą, w tym rogu.
Dobra, nic tu nie ma. No i coś już lepiej, zobaczcie, tu taki kontener. I patrzcie, rozsypane. Patrzcie, co tu było, rozsypane jakieś płyty. Ale to nic szczególnego, nie? Także tego nie bierzemy, bo to... Co to jest? Trylogia. Funerał, co to jest? DVD pisze niby. Niby DVD. Nie wiem, czy to brać, mam już tych DVD tyle, że masakra. Nie, tego nie biorę. Co to jeszcze jest? Właśnie, nie, to nie. Krwawa niedziela. Ale kurwa. Gozdo. Don Juan. O kurde. Oto Resident Evil. Milajowicz. O, stare karty telefoniczne, ty, patrzcie. Stare karty. Kurde, szkoda, że to nie jest. Szkoda, że to nie jest torba z takimi kartami. Bo to warte kiedyś fajne było. Pamiętacie? Te karty telefoniczne stare. Zabieramy te dwie karty, 50. I patrz. To jest super. Ludzie nie doceniają porcelany. Ale patrz, jaki piękny talerz sobie leży. Co to jest? Karolina. O kurde. I taki zaczep ma 734, piękny. On nie był używany, dlatego jest w takim świetnym stanie, prawda? Kurwa, patrzcie. Tego to już mam, kurde, z milion. Często to wpada. Porcelana Wałbrzych, no nie? Coś takiego było, taki półmisek, prawda? Zobaczcie sami, będzie wszystko na podsumowaniu. I kurwa, coś jeszcze tutaj nie było. O, sami zobaczcie, jaki kurde kontenerek. A tam taka lampka. Co to jest za lampka? Stara PRL. O, ale jakiś kurde inteligent uciął kabel. Ale fajna, fajna. Co powiedzieć o tej lampce? Ciekawa, prawda? I tu już widziałem na początku, to już widziałem jak byłem. Gdzie to jest? W którym? Były kurcze głośniczki. Takie. Też to podejmę z wami na żywo. O. Nie wiadomo, czy działa. Ją te głośniki, prawda? Także taki skarbik rzeczy. Wszystko będzie na podsumowaniu.
Ludzie, dosłownie bomba, masakra w ogóle, nie wiem, może wy takich rzeczy nie szanujecie, ale ja naprawdę takie rzeczy w ogóle doceniam. Zobaczcie, odwróciłem, leżała tak niepozornie, myślałem, że na to warto patrzeć. Odwróciłem ją, zobaczcie, jakie piękne zdobienia w ogóle. Masakra, ludziska, system rozwalony, trzeba ją jakoś przetransportować. Tu mam te moje rzeczy, co znalazłem. Trzeba znaleźć, o, jakąś reklamówę na to. Jest. Dobra, mamy reklamówę, mamy nasze tobołki, fanty, urobek. No dzisiaj tak dużo nie chodziłem, prawda, ale trochę tego powpadało, także zapraszam na podsumowanie, kochani moi. W podsumowaniu wszystko będzie. Kurde, ale się nakręciłem po tych kuflach. Normalnie latam całą noc. Ty, ale ja tam chyba widziałem jakieś lampy. Patrzcie. Patrzcie, jakie lampki fajne, ty. Fajna lampka, jedna. Kurde, jeszcze w rundzie bonusowej. Ja pierdzie, ile tego jest? A tu co będzie? Nocniki, ty! Pła! Co to jest? Jakiś ten, kurde. Patrzcie, ile maszyn, ty. Skarb, prostownik, klastronik. Trzeba sprawdzić wszystko, kurde. Kurka. To trzeba wszystko posprawdzać, kochani moi. Co my tu trafiamy? Co tam jest? Nie no, ale to ja zabieram. To trzeba... Pa, fajna kurtka dla dziecka, kurde. Kto chce dla dziecka taką kurtkę? Zarąbista. Diver. Nie, darę jakaś. Biorę to i kurtkę, tylko muszę znaleźć torbę, no. <clears throat> Ale fajne, ty, są te lampy. Zobaczcie, są te lampy. Są te maszynki. Zajebiste. O kurde. Fajne, fajne, fajna nocka. Dobra, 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 trzeba to zabrać. My już obładowani, wracamy. Sprawdzimy te wszystkie rzeczy w domku, kurde, co to jest, zabieramy, to też. To też zabieram. To też, drodzy moi kochani. Kurde. Lampki się biorą, tak, no. Idziemy dalej. Siemka, kochani, Mako z tej strony. Czas na podsumowanie piąteczku dzisiaj. No co, no piątki ostatnio mnie zaskakują, ponieważ zawsze myślałem, że piątek imprezy i w ogóle ludzie zazwyczaj puszki, wiesz, nie sprzątają, nie wyrzucają, ale dzisiaj mnie po prostu zaskoczyło, dlatego chcę z wami się podzielić tym, co dzisiaj znalazłem. Zobaczcie, kochani.
O, trochę tego było. Tutaj jest i tam jest urobek. Zobaczcie, zawsze niby człowiek myśli, że to niepozornie, niepozornie, a to tyle tego potem wychodzi. No nie? Tą lampę kojarzycie? Podpowiedzcie mi, to jakiś kurczę mądry wyrwał kabel z tej lampy dosłownie, no kurde. Ale taka fajna lampka z takim, o, końcówką. To mi się podoba, słuchajcie, to ciekawa rzecz. Ja takie rzeczy lubię, takiego jeszcze w kolekcji to nie mam. Słuchajcie, Karolina, ale jest zawieszka, żeby ją zawiesić na ścianę, prawda? Taki piękny talerzyk Karoliny. Spójrzcie. Włączymy więcej światła. Co jeszcze? Słuchajcie, ten talerzyk Karoliny. Ładny, nie? Taka róża, takie zdobienie. Dalej. Ten talerz taki wielki to jest Wałbrzych. A niby Wałbrzych już teraz, prawda, upadł. To upadł czy nie upadł? Jak to jest? Ludzie kupują teraz ostatnie, ostatnie wyroby z Wałbrzycha, prawda? Słyszeliście o tym? Tutaj takie głośniczki wpadły. Nie wiem, czy dobre, nie ma czasu tego sprawdzić. To chyba to trzeba komputer, czy na laptopie też można. No muszę zobaczyć. Te dwie karty telefoniczne, dawne czasy mi się przypominają. Pamiętacie? Wakacje, dzwoniło się z tych budek i się czekało i się jeszcze szukało, karty na górze były. Karty były na górze, które ludzie wyrzucali, miały ostatni impuls, no nie? Pamiętacie? Kto jeszcze te ostatnie impulsy brał i szukał? Polował na te ostatnie impulsy. <laughs> Pamiętam te czasy. Łeba może. Słuchajcie, ta skrzynia bardzo mi się też podoba. Kurczę, no bardzo. Dla was może to jest zwykła skrzynka, tak niepozornie leżała. Każdy inny pomyślałby, a jakiś rupieć stary, prawda? A tutaj coś takiego. W środku się otwiera, w świetnym stanie. O, tak można ją podważyć nawet, taką skrzyneczkę. Ciekawe, ciekawe. Nie ma żadnych obić, okuć. Coś takiego, prawda? Słuchajcie, lecimy dalej. Schodzimy na dół, na inne piętro. Ten filtr, to okazało się, że filtr to jest do akwarium, ale taki brudny, kurde, to ja go po prostu wywalam. Jego nie wezmę. Te ramki, pamiętacie? Chwilę potem fajne. Świetny stan tych ramek, zobaczcie, świetny stan. Patrzcie, jak nowe. I te dwie ramki sklejone plasterkiem ładnie, prawda? I druga taka z szybkami. No widzieliście sami. Minutę i już by ich nie było. Trzeba chodzić, chodzić i chodzić i wychodzić to, prawda? No. Pamiętacie te Lampy dwie. To są takie lampki. Bardzo fajne. Sleep coś pisze. I druga taka. Trochę kurka, trochę zakurzone, nie? Ale się ogarnie. Technolux. Taka piękna lampa. Dla dziecka czy dla kogoś. Patrzcie sami. Taka lampa. Pamiętacie też, był ten worek z tymi rzeczami, prawda? No to możemy otworzyć na żywo, bo to myślałem, że będzie ciężkie było. Taki Philips. A tu się okazało, co to było? Zobaczcie sami, co to było. Na żywo. Takie jakieś stare, zakurzone lokownice, czy co to, nie wiem. Zobaczcie sami. Takie coś. Philips. Ale jeszcze było coś, co było lepszym urobkiem. Czyli spójrzcie, taka lokownica Clatronic. Czy co to jest, nie wiem. I do niej wkłady oczywiście, prawda? To urządzenie, co to może być? Piszcie w komentarzach, bo nawet nie wiem, jeszcze nawet nie sprawdzałem. Coś takiego. Nie wiem, co to jest, do snu. No i patrzcie. To jest oczywiście wkłady jakieś do filtra, jeszcze będą dobre, prawda? Wkłady do filtra, do akwarium. To sobie wezmę wkłady. No i to było ciekawe. Taka maszynka Philipsa, no nie? Maszyna Philipsa była, zobaczcie. Ja już ją sobie wyciągnąłem. Szkoda. Szkoda, że brakuje. Tu chyba coś brakuje. Co tu było? Jak myślicie? Co to było tutaj? Nie widzę. Co to mogło być? Pusto tam jest. Ale zobaczcie. To wszystko działa, prawda? O, pokażę wam. Na przykładzie tej maszynki. Wszystko śmiga. Philips. Ha, już tyle maszynek mam, to następna do kolekcji. No dobra, kochani. Ja to zbieram, bo się trzeba przygotować do jutrzejszego dnia, bo jutro sobota, niedziela, także będzie się działo, będzie się działo. I zapraszam Was na wspólny wypad, prawda? No, chociaż nie, lepiej nie zachwalać dnia, prawda, bo jak się zachwala, to potem nic nie wychodzi, a tyle miałem sytuacji, że nie spodziewałem się, a były naprawdę ciekawe rzeczy. Dobra, trzymajcie się, miłego piątku Wam życzę. Mako, śmietnikowy artysta. Cześć.